Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z nowych informacji po raz kolejny z Poppy Playtime, więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, możecie też komentarz, link do tych informacji macie w opisie, bo dokładnie jest to Discord. Tam na Discordzie Poppy Playtime mamy te informacje, więc tam możecie zobaczyć, czy to jest prawda. Najważniejszą informacją pewnie jest to, że Poppy Playtime Chapter 2 jest jako DLC, więc możecie sobie go dodać na whitelistę na Steamie i tam możecie poczekać, aż będzie on możliwy do kupienia i sobie kupicie. Następnie mamy kolejne zdjęcia, kolejne zdjęcia. Pierwsze trzy zdjęcia są najciekawsze, kolejne są już nie aż tak ciekawe. Pierwszym zdjęciem jest, gdy zobaczymy, znajdziemy Brona. Czyli po prostu będziemy sobie gdzieś szli pewnie i na obrazku jest, jak teraz widzicie, Bron. I za nim jakieś trzy takie przejścia oraz jakieś takie pomieszczenie. Jakaś tutaj drabina jest, jakieś takie półki tutaj są. I prawdopodobnie w drugim chapterze spotkamy się z Bronem również. Chyba że to tak po prostu leżąca, leżąca zabawka. Więc kolejne zdjęcie to jest te tory, które widzieliśmy. Tylko teraz mamy inną kamerę na te tory. I widzimy przed nami tory, które idą nam za bramę, a brama jest zamknięta. I tam po drugiej stronie są również tory i jakieś pomieszczenie. Pewnie musimy tą bramę otworzyć, no ale nie wiadomo do końca, czy na pewno będzie trzeba. Kolejne zdjęcie. Mam tam jakiś Bay 09. Ja widziałem, co to bardzo znaczy to Bay. I Google powiedział mi, że to jest zatoka. I to jest zatoka 09. Bo może tłumacz coś źle tłumaczy, ale to według tego tłumacza właśnie to jest Zatoka 09. Nie wiem, to jakoś dziwne to. Zobaczymy jeszcze. To jakieś takie rozwalone, te po lewej, te schodki są rozwalone. Tu mam jakieś dwie rury. Tam mamy jakieś napisy, ale nie wiem, co tutaj napisze. Jakiś rew? Nie wiem. Nie wiem za bardzo. Tam jakieś mamy jeszcze u góry, jakiś tutaj sprzęt jest ogólnie. Przed nami coś tam się świeci. Jakieś tak na czerwono, albo pomarańczowo bardziej. Nie wiem. Następnie mamy no te takie gify po prostu, które już były. I ściąganie się ze zwiastuna. O, i tu jest nowy gif. Ci po prostu przyciąganie, jak była ta rozwalona podłoga na poprzednich zdjęciach, to teraz mamy gifa tego i teraz takie przeciągamy na drugą stronę. Kolejna rzecz to był gif z zwiastuna już, czyli to znamy. Inna kamera na jakiś statek. To jest pociąg. Inna kamera na pociąg.
I mamy też nową rzecz, czyli taki jest jakiś sprzęt. Jakiś tutaj, jakiś tam, jakieś maszyny mamy kwiatka. Oraz mamy jeszcze tam jakby tam jakaś ręka leżała. Nie wiem, czy ja źle widzę, ale tam jakaś ręka jakby leży. Więc no ciekawe. Możecie zostawić łapkę w górę właśnie, żebym wyzdrowiał oraz żeby więcej osób zobaczyło ten film, żeby wiedziało się, co zostało dodane. Znaczy na Discorda, bo jeszcze samego chapteru nie mamy, ale już w kwietniu, jakoś pod koniec kwietnia ma być, więc trzymajmy kciuki, żeby tak było. Więc ja już kończę ten film. Widzimy się w następnych filmach. Możecie tutaj też na moje inne filmy wbić. A tymczasem ja się z wami żegnam. No i cześć.